Cześć, z tej strony Raon, a to jest Darksiders dwa. Tak, zdobyliśmy już dwie dusze, e, znaczy dwóch władców, których potrzebuje nasz król. E, potrzebny nam jest jeszcze jeden, który nam się tutaj pokazał w ostatnim odcinku na samym końcu. Coś powiedział o psycho coś tam, zaraz sobie sprawdzę na mapce, co to jest, e, co to jest za lokacja w ogóle, bo nie wiem, nie wiem. Ale chyba ją widziałem właśnie tak kątem oka, jak pierwszy raz na tą mapę patrzyłem. Ona jest w tym rogu chyba tutaj. Jest. Psychameron. To jest chyba ten punkt. No i tak. Złocona arena. Tu mamy się... Znaczy no, tutaj mamy się dostać. Na szczęście możemy się teleportować, ale pierwsze co zrobimy, udamy się do naszego miasta, do wężowego woluminu, dlatego że muszę kupić sobie troszeczkę, troszeczkę potionków. No bo widzieliście, i przy okazji mam troszkę kasy do wydania i sprzedania tego złomu, co żem nazbierał, bo tak jak mi mówiliście tam w poprzednich odcinkach, żebym lepiej to wszystko zbierał, no i rzeczywiście lepiej to e, zbierać, później można to zawsze sprzedać. No i zawsze jakaś kasa z tego jest. Dobra, ten ma ataki, ale najpierw potki, potki. No, pokaż dziadku, co masz.
All new items lands near and
Uuu, tajemne kosy. Czy coś jest wartego uwagi? Nie. Z kos nic takiego. Najpierw yy, tak, czy on ma te? Yy, jest, eliksiry ma.
I've held. I want you to
Dobra, już nie mogę. Mikstury gniewu też se kupimy. Dobra, już nie ma. Aj, niech to. Miałem sprzedać to wszystko. Okrutne kosy żaru. Dobra, to sprzedajemy, sprzedajemy wszystko. Oddaję.
a fair.
I tak, te najlepsze mam założone, to... Dobra, teraz tu zobaczmy.
Yes.
Wow, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, skumajcie. Troszeczkę się tego... O! Bestialski puklerz wstrząsu. Nie, to chyba jest lepsze. Yy, wezmę to se założę. Yy, gdzie to jest? Tutaj jest. Tak, bo to mamy dodatkowe jeszcze obrażenia od wstrząsów i szansa na trafienie krytyczne. Jeszcze tylko sprawdzę sobie tu. O, obrona osiemdziesiąt i zdrowie osiemdziesiąt. Biorę. To nie. To też. Też, o, tutaj troszeczkę talizmanów doszło. Mm, o! Obrażenia od ma magic, magicznego trafienia krytycznego, to jest chyba to. Magia, zdrowie i doświadczenie. Dobra, biorę, biorę to. No i dobrze. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o equip, który mogę ubrać, a teraz resztę musimy się pozbyć. Sprzedaj. Puklerz, tak, to jest zwykły, to możemy sprzedać. Na ramię... Dobra, to wszystko możemy sprzedać, bo wszystko już sprawdzałem.
Fair.
A zaraz zobaczymy sobie też z zbroję, jakie ma. Może ma coś lepszego. No, troszeczkę kasy nazbieram. Nie powiem. Nie, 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 nie eliksiry, kurczę, mało brakowało. No i znowu wylazłem, dobra. Jeszcze raz. Ej, nie to. Kup, dobrze. Tajemne rękawice. O! Aha, to są e, wolne, to nie chcę. Chodzi mi o szybkie, ale tu nic ciekawego nie masz. O, osiemdziesiąt, kurczę, no ma lepsze troszeczkę. Obrona to jest dwadzieścia sześć. Cierniowy naramiennik zabójcy. Eee, ciernie pięćdziesiąt jeden, obrona sto siedem, wow, siła, doświadczenie, no kurczę, nie, bierzemy. Nie ma bata. Oj, masz troszeczkę fajnego sprzętu. Yy, tak, sto siedem, no, biorę, biorę.
I know you'll take good care of it.
No tutaj to akurat doświadczenie, obrona spada. Nie, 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 tego nie. Obrona mi jest potrzebna, naprawdę. O. O.
Pięknie, pięknie. Jak te wszystkie doświadczenia się skumulują, no to będę miał szybko exp, będzie szedł. Chyba. Dobra, sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy nam zostało. Jakiś dobry talizman. Yy, tak, obrażenia kłute dziesięć, magia siedemnaście, zdrowie spada. Dodatkowe złoto się podnosi piętnaście procent, obrażenia spadają, doświadczenia zero. Nie wiem właśnie. Nie, dobra, talizman sobie zostawię tak jak był. Jeszcze tylko załóżmy sobie ten cały sprzęcich, sprzęcicho. Dobra, to nie. Ło. Tu nic i budki. Załatwiłem sobie cały equip z tego sklepu. O dziwo jeszcze zostało kupę kasy. No i dobrze, idziemy do psycho coś tam. Do tego punktu. Wprowadzi to na tą arenę, gdzie byliśmy wcześniej. Tylko teraz to pewnie tam coś dalej, jest jakieś przejście do tego. Nie wiem, na mapie to wygląda jak jakaś chmura. No zaraz zobaczymy jeszcze raz. To jakby, kurczę, jakiś inny portal. Oj, tutaj. Oto, albo jakieś źródło. Dobra, mniejsza z tym, idziemy i nie będę wam dupy tutaj zawracał takimi pierdołami. Tylko idziemy, bo i tak dużo czasu straciliśmy na porządkowanie ekwipu. Miasto kozacko wygląda z tymi wężami. O, tu się jeden patrzy, a drugi tam.
So you have returned. What is it you seek this time? I seek the Psychomeron.
If such a thing were possible, it would surely down to your very soul.
I have a few to spare.
Indeed, but I wonder, are they too old to burn after so many eons?
Tak jak myślałem, chyba to jest jakiś inny wymiar. Psychameron, jesteśmy na miejscu. Bazyleus, przyprowadź ostatnią duszę, znajdź Psychameron, przetrwaj Psychameron. No dobra, tu mam jakiś trial. Na szczęście wyposażyłem się troszeczkę w... w potionki. No i sprzętu troszeczkę kupiłem. No niestety i tak mi to dużo nie pomaga, ale... Czym dłużej ja to napieprzam, no on chyba zamarza, nie? Tak, zobaczcie. Czy to spowalnia, czy coś, coś takiego. Dobra, jeden poszedł. O, wykończ, wykończ. Dobra, te mniejsze to... A, jeszcze jest ten duży. Tam są jakieś ostrza. Zobaczmy tą tarczę. Dobra, poszedł.
Dobra, pierwsza arena zaliczona. Jeszcze sobie tylko wezmę to. Najbardziej mnie martwi, że tych potionów tak mało możemy mieć. Tak to bym sobie kupił <laughs> dziewięćdziesiąt i heja, bym tylko na potionach leciał. Ale cóż no. Równowaga jakaś musi być. O, mamy tutaj duszę. Tam na górze coś jest, skrzynka. Najpierw sobie ją weźmiemy. Tak, zbroja, pierdoła. Ale le-, raczej lepszej zbroi od tej, co se kupiłem, tutaj nie mam. Zaraz jeszcze sprawdzę sobie te ostrza, bo ostrza mogą być lepsze. Tak, tu, tutaj. Tak, ostrza są lepsze. Chociaż one się tam nie zmieniają już tak za bardzo. No zobaczcie, to jest słabe. Trudno będzie przebić te przedmioty, co kupiłem. One kilkanaście statystyk, kilka statystyk przenoszą naraz. Dobra, wezwijmy sobie e, te dwie dusze. Dobra, jedna idzie tam,
From dust I am reborn.
a jedna tam. Tylko chwila, chwila. E, dobra, źle to zrobiłem. Wróćcie tutaj. Ja muszę najpierw sobie na to stanąć.
I will serve.
Gdzie? Ty tam, a ty tam. Okej. To będzie długi dungeon. Dobra, tu możemy wezwać znowu. O, robactwo. Ale na szczęście mam już teraz dwóch towarzyszów. Szkoda, że tylko w tych miejscach mogę ich przyzywać. No, walczą oni czy nie? Schowali się, no kurde.
From dust I am reborn.
E, dobra, obczajmy ten teren najpierw. E, tu jest coś.
Yes.
Tu, tu, tu. A jedna by się przydała tam.
Dobra, teraz mi powiedz. Aha.
As you command.
Gdzie jest ten drugi cep? No co jest, kurczę. Dobra, chodźcie tutaj.
Impossible.
Impossible. Czyli tak. Dobra, są te dwie dusze ze mną, czy nie? Gdzie jest ta jedna? Chodźcie we dwóch tutaj.
As you wish.
No, no, a ty chodź ze mną tam.
Yes.
O to chodziło, właśnie. Dobra, tam już widzę na górze potrzebny jest klucz. No tak, tam jest coś. Ale czy tam dojdzie? Wedle rozkazu. Jak on tam ma wejść? Aha, tam jest. Ten drugi. Dobra, i co tu się stanie? Hmm, hmm, hmm. No i fajnie, fajnie. Znowu, kurczę, jesteśmy w dupie, że tak powiem. Dobrze, kochani, wiecie co? W tym miejscu sobie zakończymy. Ja tu połażę troszeczkę, pokombinuję. Nie będę was tym wszystkim zanudzał, bo to jest bez sensu. No i dobrze, zapraszam na kolejny odcinek, jak już będę wiedział, o co chodzi. Na razie, cześć.